A dzień dobry. A poprałem. A wczoraj, ale ogółem na samym początku chciałem y, czarną szprychę zaśpiewać dla ciebie piosenkę, bo sama powiedziałeś, żebym kocham cię, kochanie moje, czarna szprycho, kocham cię, kochanie moja, moje, moje, moje kochanie, moje, moje kochanie. Taki krótki film. A chcę wam pokazać. O, właśnie. O, to będzie właśnie. Już nie przejdziecie. Będzie wymiana. Zamiast siatki to będzie. A tutaj zniszczyliście, niszczycie. O. Tutaj właśnie będzie. To malujecie, nie malujecie. O, rzucacie. A to chcę wam. Kurde, chłodno. A wczoraj właśnie jeździliśmy. O, ptaszki ćwierkają. Ćwierkają, ćwierkają od samego rana. Ćwir, ćwir, ćwirk. Kocham cię. Czarnoszprych, kocham cię. No widzicie. Taki film dla was. No słoneczko. Wieczory chłodne. A pogoda będzie. Niebo ładne jest. O, koszulkę pokażę. O. Tu mieszkam i też płacę podatki. Widzicie? No taki krótki film. No miłego dnia.